Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Spotkania z Książką. Dzisiaj będziemy rozmawiać o debiucie wydawniczym pana Michała Posmykiewicza, który na co dzień jest lekarzem, więc wyobrażam sobie, że takie naturalne narzędzie w jego ręku to skalpel. No ale w pewnym momencie zdecydował się chociaż na chwilę zamienić skalpel na pióro albo na klawiaturę komputera i zaczął pisać książki. No właśnie, jak to jest, że chirurg zostaje pisarzem? O tym między innymi będziemy dzisiaj rozmawiać. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie Michale, no to zacznijmy od tego, jak to jest, że ta literatura pojawiła się w Pana życiu i chyba była taką, takim moc, mocnym bodźcem do tego, żeby zacząć pisać, bo to, że Pan czytał, to nie wątpię.
Hmm.
Jak to się stało?
Pisanie zaczęło się wcześniej niż medycyna, bo zacząłem sobie coś tam do szuflady pisać już pod koniec liceum. Najpierw to może tak górnolotnie powiem, że to była poezja, no takie młodzieńcze wypociny rzewne. Później jakoś spontanicznie to przeszło na prozę, na jakieś drobne opowiadania. Przymierzyłem się do napisania powieści. Ona wyszła tak średnio. Zrozumiałem w pewnym momencie, że pisanie, tak jak również medycyna na przykład, wymaga jednak warsztatu i, i pewnego fundamentu w postaci pewnych informacji, które trzeba zdobyć wiedzy po prostu. Skończyłem kilka kursów kreatywnego pisania związanych z inspiracją, z, o tym, o, z podstawami w ogóle, jak zacząć pisać, nawet kurs pisania fantastyki. I, no i tak mam nadzieję, że na przestrzeni lat ten mój warsztat pisarski troszkę się poprawdził, no czego owocem jest właśnie ta książka. A w międzyczasie pojawiła się medycyna jako moja podstawowa praca. No i jak się zaczęła praca, to ten czas na pisanie, nie ukrywam, trudno jest znaleźć, ale jakoś
Ja w ogóle podziwiam, bo biorąc pod uwagę taki zawód, gdzie ten czas to chyba na wagę złota, prawda? Żeby gdzieś tam wyrwać i móc skupić się no, na takim kreatywnym pisaniu. Tutaj trzeba też dużo myśleć, prawda, żeby stworzyć odpowiednią fabułę, a wyobrażam sobie, że po takim całym dniu trudnej pracy, która jest wyczerpująca, no właśnie, czy to pisanie jest takie Daje oddech?
Na pewno, aczkolwiek u mnie jest odwrotnie i może dzięki temu coś powstaje, bo ja raczej zaczynam dzień od pisania. Mam ten komfort, że w niektóre dni idę troszkę później do pracy, nie, niekoniecznie z samego rana muszę się zrywać. I ten czas poranny zwykle poświęcam na to, nie zawsze to jest kilka dni, czasem jeden w tyg- dzień w tygodniu, ale raczej zaczynam dzień od pisania. Może dzięki temu to idzie jakoś sprawniej, że ta głowa jest świeższa po nocy, wypoczęta. Kiedyś pisałem bardziej w nocy i wychodziło gorzej, więc może właśnie to jest akurat recepta dla mnie. Każdy, z tego co wiem, jak czytałem o różne takie wskazówki pisarzy odnośnie jak pisać, to tak naprawdę każdy ma jakiś tam swój sposób. Jedni piszą właśnie rano, jedni w nocy. Powtarza się natomiast jedno, że najważniejsza jest systematyczność, że najważniejsze jest siadać, pisać, nawet jeżeli to mają być trzy zdania danego dnia, to, to żeby to było w miarę możliwości codziennie. I, i, i to jest chyba taka jedyna stała dla wszystkich pisarzy recepta, której staram się trzymać, bo wtedy najłatwiej jest wniknąć w tą swoją historię. Nie traci się jakby kontaktu z bohaterami, co też ma, to jest taki miecz obosieczny, bo po pewnym czasie, gdy się kończy już książkę i zaczynają się poprawki, to tych bohaterów się ma już dosyć też.
No zdecydowanie.
Ja już byłem bardzo zmęczony moim bohaterem i już nie mogłem w cudzysłowie na niego patrzeć, w, w kontekście książki czytać, ale ta systematyczność jest chyba najważniejsza.
No dobrze, a jak wygląda twórca przy pracy rano? Skoro już dotknęliśmy tego tematu, bo to jest niezwykle frapujące. Mianowicie, no właśnie, ta określona pora dnia, to już wiemy. Ja uwielbiam taką książkę Jana Parandowskiego Alchemia Słowa, gdzie on przytacza szereg zabiegów, jakie stosują, stosowali wielcy pisarze, no, żeby gdzieś tam przywołać tą wenę, inspirację.
Mhm.
Czy coś takiego Panu towarzyszy? Oprócz tego, że to jest rano, to czy to jest, nie wiem, może filiżanka kawy?
No powinienem powiedzieć, że jest jakaś jedna rzecz, która jest magicznym kluczem do, do, do usiądzięcia i zaczęcia, rozpoczęcia procesu pisania, ale nie ma. To jest taka chyba e, zbieranina różnych drobnych rzeczy. Ja zaczynam dzień dosyć wcześnie, bo z żoną budzimy się po piątej e, i ona zajmuje się szykowaniem do pracy, bo zaczyna niestety ten dzień zawodowy dużo wcześniej. Ja ogarniam wtedy dom, psa, kawę właśnie dla nas. Zajmuję się śmieciami, zmywarką, takimi typowo domowymi sprawami.
A później mam taki albo dłuższy, albo krótszy okres takiego, nazwijmy to już artystycznego bałaganu, że ja chodzę po mieszkaniu, myślę, no dobra, to siadam, ale może jeszcze nie, to może jeszcze jedną kawę sobie zrobię i tak krążę jak taki trochę drapieżnik wokół tego komputera i to tak nigdy nie wiadomo, kiedy nastąpi ten moment, natomiast jak robię to systematycznie, tak już usiądę, to potrafię trzy godziny z tego krzesła nie zejść. Także to, to jest taka moja, powiedzmy, rutyna, ta dopołudniowa pisania.
A bywa tak, że nie zasiada Pan, że to jest za trudne, że dzisiaj nie.
Pewnie. Zdarzają się takie dni, jak jestem jakoś długim okresem ciężkiej pracy, dużą ilością pacjentów zmęczony, to czuję, że ta głowa jest taka, może nie to, że nie jestem w stanie czegoś napisać, ale czasem się zastanawiam, czy to się też nie przełoży nie tyle na jakość, co na nastrój tego, co będę pisał. I robię sobie takie dni bez pisania. Nie piszę w weekendy. Weekendy jest typowo dla takim czasem dla rodziny i w ogóle się nie tykam. Są też takie dni, no, które jak mam ten czas dopołudniowy, to są takie prozaiczne rzeczy do załatwienia, jak weterynarz, wymiana opon, urząd, cokolwiek. No i wtedy tego czasu nie, nie ma. Ale no, staram się takich dni, kiedy jestem w domu i, i nie mam jakichś dodatkowych obowiązków, to, to tak nie zaniedbywać.
Pan wspomniał, że w czasach, rozumiem, takich jeszcze młodzieńczych powstała powieść. Czemu ona jest zła? Ktoś ją czytał?
Tak naprawdę to jak do niej wróciłem sam, to, to dostrzegłem też wiele niedoróbek. Czytałem kilka osób, najbliższym się podobała, ale no najbliżsi nie są obiektywni, bo wiadomo, że czy żona, czy, czy mama, to, to zawsze im się będzie podobało. Natomiast ja już sam dostrzegłem pewne takie rzeczy, że ona była trudna do przebrnięcia i, i, i warsztatowo nie do końca dobrze napisana, ale aktualnie próbuję ją reanimować, bo pomysł jako taki, wydaje mi się, jest wart ratunku, tylko no, wymaga trochę pracy, przearanżowania e, pewnych rzeczy.
O!
Ta pierwsza wersja była taka troszkę zbyt pogmatwana, bo to też chyba jest taka pułapka początkujących osób w pisaniu, że chciałoby się e, wszystkiego dużo, wszystkiego naraz, oryginalnie, a to nie zawsze się sprawdza, bo to ktoś jeszcze musi przeczytać, nie zmęczyć się przy tym i mieć z tego jakąś przyjemność.
No dobrze, no to przechodzimy wobec tego do zbiegu z okoliczności. W ogóle bardzo podoba mi się tytuł. Ja do tytułów też przykładam bardzo dużą wagę. Uważam, że w dzisiejszych czasach, chociaż niby mówi się, że nie ocenia się książki po okładce, to nie do końca tak jest. Wiemy, że okładka jest istotna, tytuł także, bo jeżeli nie znamy twórcy, w przypadku właśnie debiutanta, no to ten tytuł nas przyciągnie.
Mhm.
Kto jest autorem tytułu? Bo właśnie to też jest dla niektórych problem. Niektórzy uważają, że nie potrafią wymyślać dobrych tytułów, czasem robi to wydawnictwo, a czasem jest tak, że to po prostu przychodzi.
Z mojego skromnego jak na razie doświadczenia wymyślenie tytułu faktycznie jest trudne. I to tych tytułów roboczych u mnie było kilka. I w którymś miejscu po prostu obudziłem się i ten tytuł gdzieś tam się pojawił. To znaczy już teraz nie jestem w stanie powiedzieć, czy to było no, taka sytuacja, że się obudziłem i ten tytuł mi wpadł do głowy, czy, czy on mi wpadł do głowy w ciągu dnia. No on po prostu w którymś momencie się pojawił. I z szefową wydawnictwa Moc Media długo debatowaliśmy w ogóle na temat tego tytułu, bo no, były różne przemyślenia, czy ten tytuł nie jest troszkę za skomplikowany, czy to z nie będzie się gdzieś tam językowo gubić. Zastanawialiśmy się, czy nie zrobić tytułu po prostu zbieg, ale uznałem, że okładka jest taka troszkę mroczna i, i, i książka Zbieg jest już na rynku spod ręki Grishama, czyli wielkiego pisarza dreszczowców. Później się zastanawialiśmy nad tytułem Zbieg okoliczności, ale to jeszcze bardziej do mnie nie przemawiało, bo to już na naszym rodzimym rynku pani Chmielewska napisała Zbieg okoliczności. W związku z tym tu wielka moja wdzięczność do wydawnictwa, do, do szefowej pani Sylwii, że powiedziała, że jeżeli tak podpowiada mi intuicja, to zostaje z i został Zbieg z okoliczności.
To ja od razu jeszcze zapytam, jak doszło w ogóle do współpracy z Moc Media?
Pewnie tak jak większość początkujących autorów chcących zaistnieć, wydać tą swoją pierwszą wymarzoną książkę, no ja jak uważałem, że jestem już gotowy, żeby komuś to pokazać, to wysłałem, tu nie będę ukrywał, chyba do dziesięciu wydawnictw. Nie pamiętam dokładnych danych, ale pani Rowling od Harry'ego Pottera podobno wysyłała ileś lat w ogóle, zanim była odrzucana notorycznie.
Tak.
I, i, i z tym każdy pewnie się, czy większość autorów zmaga. Ja miałem niesłychane szczęście, bo Moc Media się do mnie odezwała chyba po miesiącu od wysłania. To jest rekordowo szybki czas, bo większość wydawnictw zastrzega sobie, że odpowie, znaczy jeżeli się książka nie spodoba, to oni często w ogóle nie odpowiadają i zastrzegają sobie, że to jest przynajmniej trzy miesiące, a, a niektórzy sobie zastrzegają sześć miesięcy, że, że może wpłynąć ta odpowiedź satysfakcjonująca.
No tak, to rzeczywiście.
No a tutaj tak niesłychanie szybko książka wpadła w ręce właśnie szefowej wydawnictwa i, no i coś tam zauważyła. Jeszcze tam Po wstępnej akceptacji szlifowaliśmy pewne, pewne sprawy w tej książce, ale sama fabuła, bohaterowie w zasadzie się nie zmieniło nic z takiego głównego kierunku, który ja wymyśliłem, więc no, dużo szczęścia. To, to trzeba mieć po prostu, e, oczywiście, że no, trzeba napisać coś, co, co się da czytać i co może...
No, trzeba napisać coś dobrego, to się panu udało.
Tak, a później no, trzeba mieć troszkę szczęścia, żeby to ktoś w odpowiednim dniu, w odpowiednim momencie dostał w swoje ręce, w, do, w odpowiednim nastroju, bo to też pewnie ma znaczenie i, i to się udało.
No tak, zdecydowanie. To też trochę myślę, że ma wpływ na to, czy akurat na przykład tak szybko, prawda, zostanie się zauważonym na tym rynku wydawniczym.
Mhm.
No to przejdźmy do fabuły. Oczywiście musimy tak opowiedzieć, co by tym, którzy jeszcze tak jest, nie przeczytali, żeby chcieli sięgnąć po tę książkę.
Żeby nie spoilerować. <laughs>
Mamy głównego bohatera, który jest takim człowiekiem, ja bym go tak nazwała, poszukującym, takim trochę, który może nie docenia tego, co ma, ma dużo, ale jakoś nie potrafi czerpać z tego radości. Gdzieś tam się snuje po tym życiu, popełniając wiele błędów i nagle coś się w jego życiu wydarza, co zmienia go, przechodzi taką przemianę.
Mhm. Tak, no bo bohaterem jest lekarz i, i tu się liczę z tym i już jakieś tam pierwsze tego typu pytania do mnie też dotarły, na ile to jest moje jakieś alter ego.
Tak, tak, na ile w tym Marku jest pana Michała?
E, tak, poza pierwszą literą ja mam poczucie, że, że wcale.
<laughs>
Oczywiście, że pisząc o bohaterze gdzieś tam podświadomie się pewne rzeczy pewnie od siebie przemyca i, i tak jak jakaś cząstka mnie jest w Marku, jak i w innych bohaterach pewnie, pewnie też. Przyjąłem głównego bohatera, osadziłem go w roli lekarza, bo to też no, łatwiej jest mi było, łatwiej mi było opisać pewne środowisko, w którym no, jestem zawodowo na co dzień. I, i stąd akurat taka postać. No on, tak jak pani mówi, no, w którymś momencie się pogubił, stracił jakąś taką wolę do walki, bo i zawodowo, i, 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 i na takim polu życia osobistego wydaje mi się, że no, no trzeba o to, co mamy walczyć, tak?
Walczyć oczywiście.
I jak to moja żona mówi, gonić tego króliczka, tak?
Mhm.
I, i jak przestajemy, to, to coś może się zacząć wypalać, mniej cieszyć rzeczy, które, które powinny, bo główny bohater, wydawałoby się, jakby ktoś spojrzał z boku, nie, nie czytając książki, zobaczył faktycznie taką postać, no to gość, gość ma wszystko, tak?
Mhm, mhm. Ma wszystko.
Ma e, fajną kobietę, fajną pracę, pieniądze, przyjaciela, e, więc czegoż by chcieć więcej, a jednak takiego trudnego do zdefiniowania jakiegoś pierwiastka spajającego to i rozciągającego w usta w uśmiechu mu zabrakło. I zdarzają mu się różne takie traumatyczne, mniej czy bardziej sytuacje, kumulują się w dosyć e, krótkim okresie czasu. No i tak jak sugeruje tytuł, postanawia, postanawia zbiec. I zbiega.
No właśnie.
I, i trafia zupełnie w inne miejsce, wśród, pośród, znajduje się pośród zupełnie innych ludzi. Robi sobie przerwę od pracy i, no i stopniowo pewnie za, zaczyna zauważać troszkę inne aspekty życia.
Mhm. No tutaj myślę, że możemy zdradzić, że to, co jest takie też istotne i to, co mu pomaga, myślę, w tej zmianie, jest ten taki świat niematerialny, duchowy, który, no, można by powiedzieć, trochę go determinuje, prawda, do tej zmiany.
Mhm. Tak, ma Pani na myśli pojawienie się duchów.
Tak.
Duchy ja osobiście bardzo lubię, <laughs> szczególnie jednego i, i, i to pewnie ci, co przeczytają, to, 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 to ta sympatia jest zbieżna do damskiego ducha. I one mają taki charakter, one są, one mu towarzyszą, one mu coś próbują podpowiedzieć, troszkę czasem pocieszyć, ale czasem też skarcić. Nie są to na pewno tak, jak gdzieś tam w mediach społecznościowych ludzie pisali, że jak się pojawiło hasło, że duchy, że nie lubię historii o duchach. Tak? Te, te duchy są jak przyjazny Kacper bardziej, że nie straszą na pewno nikogo, choć tam ciemna strona metafizyczna jakaś też się gdzieś przewija, ale, ale duchy jako takie są raczej postaciami pozytywnymi.
No dobrze, no to w takim razie myślę, że teraz warto jest opowiedzieć. Nie możemy zdradzić końca.
Mhm.
To jest zawsze taka trudna część rozmowy o książce, kiedy musimy zachęcić, ale nie powiedzieć wszystkiego. Jakbyśmy mieli, bo tak miałam taki problem, żeby określić gatunek tej książki. No właśnie.
Wydawnictwo też miało. <laughs>
Jest to z jednej strony literatura obyczajowa. No, są te wątki takie medyczne, no, z racji wykonywanego mm.
Mhm.
zawodu przez głównego bohatera. No i gdzieś nawet przeczytałam właśnie w którejś z recenzji, że są też wątki paranormalne. <laughs> I teraz tak, jak to wszystko <laughs> nazwać jednym słowem?
Mhm.
Czy możemy, czy po prostu zostawimy to tak, że...
Ja myślę, że nie ma co szufladkować. Takie szufladkowanie w ogóle wydaje mi się, że czasem spłyca wiele spraw. I ja się cieszę, że wyszło coś takiego, co ciężko dopasować do jednej kategorii. Znaczy, na pewno jest to do, w dominującej mierze książka obyczajowa, bo, bo mówię o problemach życiowych. Mam, myślę, że e, może nie w takim aż wydaniu jak e, główny bohater, ale większość z nas mierzy się przynajmniej z myślami pewnymi, podobnymi gdzieś, że, że z jakimi mierzy się też bohater, że, że czasem jesteśmy zmęczeni, czasem mamy różnych rzeczy dość. Skądś się wziął ten e, żart o tym, że wszystko rzucić i wyjechać w Bieszczady. I to trochę też jest podobna sytuacja.
Mhm.
E, w związku z tym myślę, że ta powieść obyczajowa z, z jakimś smaczkiem metafizycznym to jest taki naj, najkrótsze spuentowanie gatunku.
No dobrze, a jeśli chodzi o czytelników, z którymi no, ma Pan już do czynienia na spotkaniach autorskich, jakie są ich spostrzeżenia? Ja wiem, że to dopiero początek tej drogi promocyjnej, natomiast myślę, że też fajnie jest, kiedy mamy do czynienia z osobą, która przeczytała i która może nam coś powiedzieć, która czasem podzieli się czymś, to już wiem od autorów, o czym tak naprawdę oni nawet nie pomyśleli, pisząc daną książkę.
Mhm. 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 Znaczy, to, co zaobserwowałem, bo od premiery minął raptem miesiąc i ciut, także to jest świeża sprawa. To, co po pierwszym spotkaniu, to na którym było w większości, dominowali moi znajomi, bliżsi, dalsi, to, to jest może kiepska perspektywa, bo to wiadomo, że jeżeli z kimś się sympatyzuje w życiu, to, to raczej te opinie też przechodzą przez filtr tego, co się do człowieka, w moim, w tym przypadku do, do mnie jako autora, e, czuje. W związku z tym, ale to jest bardzo miłe, bo no, na razie mam same taki, taki miły backup mhm. od ludzi. E, kilka recenzji, które pojawiły się w internecie, też są bardzo miłe i, i dające mi bardzo dużo satysfakcji. Przede wszystkim mówią recenzenci o sprawach takich, na jakich mi zależało, żeby były dostrzeżone. To, co mogę, myślę, w miarę obiektywnie powiedzieć o, o tym odbiorze ludzi, to jest to, że ta książka się spodobała ludziom, którzy czytają dużo i mają jakieś tam pojęcie o literaturze, więc tu mam dumę z tego, że warsztatowo, stylistycznie jakoś to udźwignąłem i nie ma wstydu. Natomiast ta książka podoba się również ludziom, którzy od lat nie mieli książki w ręku i wzięli ją do przeczytania tylko dlatego, że mnie znają, no i chcieli zobaczyć, co ten Posmykiewicz tam wymyślił. Ale no mówią, że czytali na przykład cały dzień, bo właśnie nie chcieli się od niej oderwać. Także mówi się, że jak coś jest dla wszystkich, to jest dla nikogo, ale w tym wypadku jest w tym, ja to odbieram jako coś takiego miłego, ciepłego, że, że książka faktycznie może trafić do szerokiego, szerokiej rzeszy odbiorców.
A ten świat lekarski, jestem bardzo ciekawa, jak koledzy po fachu zareagowali, czy oni wiedzieli, że Pan pisze książki?
Najbliżsi, powiedzmy, z takimi, z którymi współpracowałem, wiedzieli. Jak pracowałem jeszcze na chirurgii onkologicznej w szpitalu M S W w Łodzi, to, no to na oddziale wiedzieli, bo tam im czasem coś podrzucałem do, do czytania. I mój ordynator wieloletni już jest po lekturze, był na, na moim spotkaniu. I, no i oczywiście też mu się bardzo podobała, tak? Ale to jest właśnie to grono, należy do tego grona, które na pewno jakieś uczuciowe względy też tutaj się przeplatają z odbiorem tej książki, ale no, jest na tyle konkretnym facetem, że myślę, że jakby mu coś tam zgrzytało, to by mi powiedział, więc natomiast od kilku jeszcze moich kolegów czekam, bo wiem, że, że już mają książki i, i obiecali, że jak przeczytają, to dadzą znać.
No a ja wiem, że oprócz zbiega, no pisze się, pisze się książka.
Znaczy piszą się dwie książki nawet i tak trochę, bo to też bardzo ciekawa książka na temat tego, jak pisać, jest w ogóle autorstwa Stephena Kinga, tego od horrorów.
Mhm. Tak, tak, tak.
I, i, i dużo rzeczy tam faktycznie zamieścił takich mądrych, przeplatając to autobiograficznymi, jeszcze jakimiś takimi wstawkami. I, i tam wydaje mi się, że też jest taka jego rada, że, że czasem trzeba od książki odpocząć. Zrobić tak zwany ten pierwszy draft, zostawić, zapomnieć i nawet po iluś tygodniach, czy nawet po iluś miesiącach do niej wrócić ze świeżą głową, że łatwiej wtedy dostrzec pewne błędy. I w tej chwili mam ten tak zwany pierwszy draft książki takiej bardziej fantastycznej, może dziejącej się niby w takim świecie aktualnym, niby takim naszym, ale jest tam zupełnie taka alternatywa, alternatywna um, wizja tego, jak ten świat funkcjonuje. Występują magowie, e, którzy tworzą światy. Taka zupełnie no, bardziej w tym kierunku sensacyjno-fantastycznym, tak bym powiedział. E, a druga, no to jest ta, o której wspominałem z przeszłości, którą zacząłem pisać, z której finalnie nie byłem zadowolony i ją próbuję sobie zreanimować.
Odświeżam, działam i zobaczymy.
No cóż, wobec tego mam nadzieję, że spotkamy się przy okazji promocji tych dwóch kolejnych, a póki co wszystkich Państwa zachęcamy do tego, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, żeby sięgnąć po książkę pana Michała Posmykiewicza Zbieg z okoliczności. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Serdecznie zapraszam.